Układ nagrody. Dlaczego nie mogę przestać jeść? Odcinek drugi. Mózg porównuje to, czego się spodziewasz, z tym, co tak naprawdę dostajesz. Gdy wynik jest lepszy niż oczekiwany, chęć rośnie i chce jeszcze. Gdy jest tak jak zwykle, nie ma dopaminowego bonusa. Gdy jest gorzej, chęć spada i uczysz się unikać. Najmocniej działa niepewność. Czasem trafisz, czasem nie. Dlatego wszelkie powiadomienia, wszelkie nieprzewidywalne sytuacje tak wciągają. Na przykład spodziewasz się jednego powiadomienia, masz do sprawdzenia jeden post, a wypada 10, tylko minutka zamienia się w pół godziny i to nie jest przypadek. Czyli jak chcesz odzyskać stery, ogranicz liczbę niespodzianek, ustal harmonogram i wyłącz wszystkie automatyczne powiadomienia. To prosty sposób, aby osłabić pętlę zaskoczenie, chęć, sięgnięcie.